Kochani, do Sylwestra zostały dwie minuty i dziesięć sekund. I w tym roku, podobnie jak w poprzednim, przenieśliśmy stolicę sylwestrową Polski do Krakowa.
Zostały ostatnie sekundy, dwie minuty dokładnie, abyśmy mogli pożegnać stary i przywitać nowy dwa tysiące ósmy rok.
A był to bardzo szczególny rok, rock and roll powraca, powrócili Led Zeppelin, w Polsce pojawili się Stonesi, a siedemset pięćdziesięciolecie lokacji waszego miasta to wyjątkowa data w tym roku.
Zapraszamy do nas na scenę prezydenta miasta Krakowa, profesora Jacka Majchrowskiego z małżonką.
Oraz przedstawicieli Krakowskiego Bractwa Kurkowego.
Panie prezydencie, zapraszamy, zapraszamy.
Zapraszamy do nas, panie prezydencie, bo czas nas goni. Panie prezydencie, jaki to był rok dla Krakowa?
Rok był wyjątkowo dobry i mam nadzieję, że następne będą takie same albo jeszcze lepsze.
Panie prezydencie, w tym roku obchodziliśmy siedemset pięćdziesiątą rocznicę powstania Bractwa Kurkowego. Czy dobrze strzegło bramy i tradycji miasta?
Od siedmiuset pięćdziesięciu lat strzeże znakomicie. Do tego stopnia, że kiedyś było trzeba rozebrać mury, aby mogli się też czym innym zająć.
Panie prezydencie, minuta do nowego roku. Prosimy o życzenia dla Krakowa i dla całej Polski. Prosimy bardzo.
Proszę państwa, wszystkiego dobrego, spokoju, zdrowia, pomyślności dla państwa, dla Krakowa i dla całego naszego kraju. Oby ten rok był lepszy niż poprzedni.
Kochani, w górę szampany! Czy jesteście gotowi?
O, Kraków stanął na wysokości zadania.
Czy Kraków jest gotowy do tego?
dwadzieścia pięć sekund! Tylko dwadzieścia pięć sekund!
Nowy rok się zbliża!
Moi drodzy, bądźcie gotowi, za chwilę wyjątkowa chwila.
dwadzieścia sekund do powitania nowego roku. Kochani, uwaga! piętnaście!
trzynaście, jedenaście,
Uwaga! dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden! Północ! Kochani, tak, Kraków, królewskie miasto i cała Polska. Witamy nowy rok!
Ta, tylko w Krakowie możliwa jest taka fontanna z szampana. Kraków szaleje, wszyscy składają sobie życzenia, wszyscy się całują. Czy jesteście szczęśliwi w nowym dwa tysiące ósmym roku?
Dziękuję wam. Pożegnaliśmy nowy rok i witamy nowy. Życzymy Państwu, aby był lepszy od tego, który właśnie nadszedł.
A ja życzę Państwu przede wszystkim miłości i namiętności.
A ja życzę odrobiny szaleństwa i bardzo dużo uśmiechu.
Życzę wam dużo rock'n'rolla w sercu na co dzień.
Życzymy wam słońca i pozytywnej energii.
Po prostu cieszcie się, kochani, z każdego dnia!
Sono sola, sogno l'orizzonte, mancan le parole. Sì, lo so che non c'è luce una stanza quando manca il sole. Se non ci sei tu, con me, con me su le finestre mostra luce in cuore che hai acceso, chiudi dentro me la luce che hai incontrato per strada. Time to say goodbye. Paesi che non ho mai veduto, vissuto con te, adesso sì li vivrò con te. Partirò su navi per mari che io lo so, no, no, non esistono più. It's time to say goodbye.
Quando sei lontana sogno l'orizzonte, mancan le parole. E io sì lo sei con me, con me. Tu mia luna, tu sei qui con me. Mio sole, tu sei qui con me, con me, con me, con me. Time to say goodbye. Paesi Che non ho mai veduto, vissuto con te, adesso sì li vivrò con te. Partirò su navi per mari che io lo so, no, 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 non è con me, con te io li rivivrò, con te partirò su navi per mari che io lo so, no, no, non esistono più, con te io li rivivrò, con te partirò.
To była wielka artystka operowa, jedna z najpiękniejszych Carmen na świecie, Alicja Węgorzewska i operowe odkrycie ostatnich lat, młodziutki tenor Andrzej Lampert.
Nasi drodzy widzowie, nasza droga publiczności tutaj w Krakowie i kochani widzowie przed telewizorami, tutaj w Krakowie dzieją się prawdziwe cuda. Tutaj wszyscy odmłodnieli, tu nikt nie czuje się starszy o rok.
Tak działa magia tego miejsca!
Moi drodzy, a my mamy dla was kolejne wspaniałe gwiazdy i teraz ten, który tu stoi, będzie również bohaterem Sylwestra w Krakowie.
Jest nim i od niego zaczynamy noworoczną zabawę na sto dwa. Przed wami
Lou Bega!